Witam, z tej strony Kierownik i w pierwszym odcinku teorii pochylimy się nad multiwersum Valve. Grą, od której zaczniemy, jest oczywiście Half-Life jeden, który rozłamał całe uniwersum za sprawą incydentu Black Mesa na dwie części, mianowicie na przeszłość i przyszłość. Część przyszła multiwersum jest krótsza i niedokończona, jednak część przeszła jest bardzo rozwinięta i, jak można się domyślić, zamknięta. W przyszłości mamy tylko cztery gry, mianowicie Half-Life dwa i epizody, no i oczywiście Portala dwa. Czemu sądzę, że Portal dwa łączy się z Half-Life'em? To dosyć proste. Poczynając od statku Borealis, kończąc na krajobrazie, który widzimy, kiedy Chell wychodzi z laboratorium, który bardzo przypomina wszystko, co widzieliśmy w Half-Life'ie dwa. Przeszłość jest bardziej skomplikowana, zalicza się do niej Ricochet, Left four Dead, a także Team Fortress dwa, Classic, no i oczywiście Payday. Jednak czemu te gry tam się znajdują? Jeżeli chodzi o C S A, odpowiedź jest bardzo prosta. Były to akcje antyterrorystyczne przeprowadzane na terenie uniwersum. Jednak co z Left four Deadem, Team Fortressem, Ricochetem, no i Paydayem? Są to po prostu odzwierciedlenia różnych mediów występujących w prawdziwym świecie. Tak na przykład Left four Dead i Payday są to filmy. Pytanie jednak czemu? A dlatego, że w Left four Deadzie dwa czy jeden każda misja jest poprzedzana plakatami filmowymi z nazwą i sloganem filmu. No i twórcą i producentem. W tym przypadku twórcą tych filmów jest Left four Dead Studios, a producentem Valve. Jednak czemu Payday jest filmem? Mało na to dowodów, jednak w misji No Mercy możemy spotkać aktora, który grał Billa w Left four Deadzie. Możemy dzięki temu stwierdzić, że po prostu wziął on angaż w jednym z filmów wytwórni Overkill. Ricochet jest po prostu grą w uniwersum Half-Life'a. Team Fortress dwa za to jest komiksem. Wnioskować tak można po wielu poszlakach. Jedną z nich jest to, że stylistyka gry jest bardzo komiksowa, ale teraz wiele osób mogłoby się podrapać po głowie i spytać, czy Team Fortress Classic nie wyglądał jak komiks. Odpowiedź na to jest bardzo prosta. Wiele starych komiksów rysowano w podobnym stylu jak Team Fortress Classic. Jeśli mało nam poszlak, na odwrocie gazety znajdującej się w Half-Life dwa możemy dostrzec rozpikselowane Team Fortress Comics, co dla mnie jest ostatecznym dowodem na to, że Team Fortress jest komiksem w uniwersum. Tyle jeżeli chodzi o przedstawienie, połączenie całego multiwersum. W kolejnych filmach pochylę się nad poszczególnymi grami i pokażę najciekawsze teorie z nimi związane. Papa, do widzenia i miłego wieczoru. Życzy porucznik z całą ekipą.